Jeżeli jesteś fanem motoryzacji, musisz to zobaczyć. Przedstawiam AstonMartin Valkyrie. Ten samochód to prawdziwy cud współczesnej inżynierii. Powstało tylko sto pięćdziesiąt egzemplarzy, co czyni go prawdziwą perełką, niczym arcydzieło Beksińskiego. Futurystyczny design, niczym wprost z filmów science fiction kręconych w Łodzi, maksymalizuje aerodynamikę i osiągi. Pod maską kryje się silnik V dwanaście o pojemności sześć i pół litra, wspierany systemem hybrydowym, generujący zawrotną moc tysiąc sto sześćdziesiąt koni mechanicznych. Przyspieszenie od zera do setki w dwa i pół sekundy i prędkość maksymalna przekraczająca czterysta kilometrów na godzinę to osiągi rodem z toru wyścigowego, jak na przykład na torze Poznań. To więcej niż samochód, to technologiczne arcydzieło czerpiące z rozwiązań Formuły jeden. Valkyrie powraca na Le Mans w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, potwierdzając swoje niezrównane wyścigowe pochodzenie, prawdziwy Kubica wśród samochodów. Chcesz wiedzieć więcej? Subskrybuj kanał, zostaw łapkę w górę i kliknij dzwonek, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia w kolejnym filmie.